<laughs> Okej. Poseidon też była kobietą. Cześć, wracam do was z materiałem o tytule, który dla odmiany nie wyszedł wieki temu. Dziś porozmawiamy o mojej podróży do Raccoon City, jaką odbyłem podczas grania w Resident Evil dwa Remake. Nowy Resident premierę miał w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i co ważne, jako że oryginał powstał dwadzieścia lat wcześniej, to do czynienia mamy z pełnym remake'iem, a nie remasterem, bo grę stworzono kompletnie od podstaw. Na wstępie muszę też zaznaczyć, że z tej okazji nie grałem w oryginał, ale na to już za późno, bo mimo iż Residenty pozostaną dla mnie ponadczasowymi klasykami, które katowałem za czasów pierwszego PlayStation, to początkowe tytuły tej serii zestarzały się na tyle źle, że lepiej pozostawić je nostalgii. Dzieła Capcomu znam i szanuję, nie was, na tyle dobrze, by nie musieć odtwarzać tego doświadczenia, jakim jest przechodzenie gry sprzed dwóch dekad. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi w kolejnej grze o zombie, to w skrócie. Jako Leon Kennedy albo Claire Redfield znajdujemy się w Raccoon City zaraz po tym, jak nieznany wirus zaczął zamieniać ludzi w zombie. Niebawem znajdujemy się na posterunku policji, z którego szukamy wyjścia, co jest cięższe niż się może wydawać, bo przyjdzie nam uciekać przed hordą niedobitych zombie, jak i jednym niezniszczalnym, który uprzykrzy lub umili nam grę w zależności od tego, jak bardzo lubimy cierpieć. Remake jeszcze przed premierą szybko podbił serca graczy. Tytuł wizualnie zrobił wrażenie, nawet gdy nie był stawiany obok pierwowzoru. Silnik Resident Evil wyciskał z blaszaków ostatnie poty, aby uzyskać jak najbardziej realistyczny efekt końcowy. Oczywiście nie udało się to w stu procentach, sami zobaczcie. Typ po ugryzieniu takiego burgera nie ma wysmarowanej sosem przynajmniej połowy twarzy. To ma być realizm? Pff. Pomijając nawyki żywieniowe losowych postaci. Jak widzicie, Resident Evil dwa wygląda po prostu świetnie. Już od pierwszych minut w grze widzimy, jak dużo pracy zostało włożone w tworzenie przestrzeni i oświetlenia, czy raczej jego braku. Tam gdzie w oryginale mieliśmy dobrze oświetloną, w pełni widoczną przestrzeń, w remake'u czekać na nas będą ciemne korytarze pełne zwłok, które przemierzać będziemy mając jedynie latarkę i resztę amunicji. Zamiast gotowego tła będącego tak naprawdę jedną teksturą, aby oszczędzić zasoby i kamery zawieszonej w jednym punkcie, spędzimy wiele godzin w pełni trójwymiarowych pomieszczeniach, pełnych detali, obserwując bezpośrednio zza pleców postaci, co się na ekranie dzieje. Jako gracz będziemy trzymani w niepewności, czy tym razem przechodząc obok zwłok na podłodze nie zaczną one mnie gryźć po kostkach, czy może jednak strzelić dla pewności dwa strzały ostrzegawcze w tył głowy. Między innymi tego typu decyzje wpłyną na doświadczenie, jakie gra nam przyniesie. Wybrać możemy oszczędność amunicji i slalom korytarzem tak, aby nie dać się złapać, albo sukcesywne wybijanie każdego nieumarłego, by móc stanąć na chwilę i zastanowić się, dokąd iść. A będzie się trzeba zastanawiać, bo jak to w Residentach bywa, na naszej drodze będzie sporo zagadek środowiskowych. Do drzwi z dziwnym zamkiem trzeba klucza, klucz jest schowany w sejfie, do sejfu trzeba kodu, tego typu rzeczy.
Wszystko jest raczej intuicyjne i nie wymaga wspinania się na wyżyny intelektu, ale gra wymaga od nas uwagi. Możemy błądzić bez celu, albo możemy też podchodzić do wszystkich zamkniętych drzwi po kolei. Te pojawią się na mapie, abyśmy na przyszłość wiedzieli, że klucza w danym kształcie można użyć jeszcze raz i dostać się w nowe miejsce. Poza zamkami są jeszcze szyfry, które musimy odczytać z dokumentów, przedmioty, które łączymy z innymi przedmiotami lub rzeczy zamieniające się w inne rzeczy po ich dokładnym obejrzeniu. Jeśli kogoś zdziwi ilość takich zagadek na posterunku policji oraz fakt, że ukryte wyjście znajduje się pod pomnikiem w głównym holu, to wystarczy przeczytać kilka dokumentów znalezionych w pomieszczeniach, by wiedzieć, że budynek oryginalnie był jakimś muzeum. Jezu, to w ogóle nie tłumaczy, dlaczego w pomnikach są ukryte przełączniki i tajne przejścia, ale muzeum, stare budynki, gdzieś ta logika jest? Chyba? Nie będę szukał dziury w całym. Po prostu trzeba strzelać, podnosić co się da i uciekać. A skoro o uciekaniu mowa, to jeśli ktoś grał w pierwowzór, może być przyzwyczajony do tego, że drzwi są dla zombie barierą nie do przebicia. Bowiem stare części chowały ekrany ładowania za animacjami otwierania drzwi, więc przechodząc do innego pomieszczenia zostawialiśmy za sobą nieumarłych, którzy przejść za nami nie mogli, bo konsole nie miały aż tyle pamięci. I z perspektywy czasu to było ogromnym ułatwieniem dla graczy, bo widzicie, tutaj nie mamy ekranów ładowania. Drzwi otwierają się dowolnie, a zombie mimo iż nie zgłębiły tajemnych technik obracania klamki, to napierając swoim ciężarem są w stanie drzwi po prostu wyważyć. Na szczęście w większości pomieszczeń drzwi są po obydwu stronach, a nawet jeżeli nie, to będzie w nich wystarczająco miejsca, by wroga wyminąć. A warto nauczyć się takiego manewru, bo zombie nie przejmują się tym, że właśnie dostały kulkę między oczy. Można do nich strzelać i strzelać, aż padną i potem jeszcze raz, żeby się upewnić, że już ostatecznie. Dlatego dobra rada? Warto strzelać w nogi, a gdy upadną, przebiec obok i nie marnować magazynka. Przez początkowe godziny gry będziemy uczyć się właśnie tego. Oczywiście w międzyczasie kombinowania, gdzie możemy już wejść i co stamtąd zabrać. Również cechą charakterystyczną dla serii jest ograniczona liczba miejsc w ekwipunku. Braliście wszystko jak leci i nie wiecie, co z tym zrobić? To peszek, bo pudełka do przechowywania przedmiotów oczywiście istnieją, ale znajdują się jedynie w pomieszczeniach do zapisu, więc znowu trzeba biec przez pół komisariatu, aby zwolnić miejsce i móc wrócić cały ten dystans, podnieść ten ostatni fragment układanki i wrócić raz jeszcze po przedmioty, które zostawiliśmy. W miarę rozwoju fabuły znajdujemy przedmioty dające dodatkowe miejsca w ekwipunku, ale czy ułatwią one zarządzanie przestrzenią?
Tak. Otóż nie.
Bo oprócz ulepszeń plecaka mamy też nowe bronie, takie jak strzelba zajmująca dwa pola, albo ulepszenia do pistoletu, które również spowodują zwiększenie jego objętości. Poza tym do arsenału dochodzą noże, granaty, zagadki wymagające sześciu kluczy, zioła lecznicze czy amunicja do wszystkiego, która z jednej strony cały czas zajmuje miejsce, a z drugiej i tak co chwilę się kończy. Więc jak żyć? No i byłbym zapomniał. Ten niezniszczalny przeciwnik, o którym mówiłem na początku? Poznajcie pana X. To wielkie bydle, które widzicie przed sobą, pojawi się, gdy nie będziecie się tego spodziewać i będzie was gonić, aż zostanie z was mokra plama. Możecie przed nim jedynie uciekać, bo strzelanie w niego to marnowanie amunicji. Jeżeli już jakimś cudem uda się go unieruchomić, to zostaniecie z pustym magazynkiem, a on i tak wstanie za chwilę, by kontynuować pościg.
Ale jeśli ktoś by chciał, to jest achievement za zestrzelenie mu kapelusza z głowy, więc raz warto się obrócić i zaryzykować. Postać ta jest na tyle uporczywa, że gdy już się pojawi, to goni nas ciągle, co na początku faktycznie może przerażać, ale po chwili już tylko irytuje. Zwłaszcza gdy zdamy sobie sprawę, że do kilku pomieszczeń nie ma on wstępu i można do nich wpaść na chwilę, aż on odejdzie, a my przekleimy sobie plasterek na te liczne złamania i krwotok wewnętrzny, które nam zafundował. Do wyboru mamy dwie postaci, Leona i Claire. Nie znalazłem żadnej informacji, jakoby te postaci różniły się pod kątem rozgrywki, ale odniosłem wrażenie, że Claire trochę ciężej było mi przeżyć. Może to dlatego, że ma ona inny zestaw broni, a ja grając nią jako drugą częściej wolałem po prostu biec od punktu do punktu, omijając wszelkie niedobitki po drodze. Niezależnie od tego, którą postać ostatecznie wybierzemy, skończymy na posterunku, a druga z postaci jakoś da sobie radę. Niestety dając graczom wybór, Capcom dał ciała, bo jedyne różnice fabularne polegają na tym, jakie postaci spotkamy w późniejszych etapach. Jako Leon przyjdzie nam poznać tajemniczą Adę Wong, podającą się za pracownika F B I. Z kolei Claire wpada na małą Sherry Birkin, córkę Williama Birkina, naukowca, który stworzył wirus G i spowodował cały ten bajzel. Mimo lekko zmienionych scenek dla każdej postaci i rozwidleń podczas eksploracji na pewnym etapie, każda postać kończy w tajnym laboratorium korporacji Umbrella. Problem polega na tym, że granie Leonem i Claire wyklucza się, bo jedno i drugie walczy z tymi samymi bossami i rozwiązuje te same zagadki. Oczywiście przechodząc jako druga postać na drugim przejściu mamy zmienione lokacje przedmiotów kluczowych, ale pozostaje niespójność, przecież nie da się tego samego bossa zabić dwa razy w tych samych okolicznościach. Za przejście gry obydwiema postaciami jest bonus w postaci prawdziwego zakończenia, czyli dodatkowej scenki i krótkiej walki z bossem. Więc jeżeli ktoś czeka na happy end i dosłowne odchodzenie w kierunku zachodzącego słońca, to trzeba się będzie pomęczyć te dodatkowe kilka godzin. I mówię tu dosłownie o kilku godzinach, bo pierwsze przejście zamknie się w około sześciu, a to drugie może mieć około pięciu lub nawet mniej. Twórcy postarali się zwiększyć wartość ponownego przechodzenia, dodając drugi poziom trudności czy bonusy w postaci nowych broni, achievementy za przejście bez leczenia, bez korzystania ze skrzyni na przedmioty, bez przejścia więcej niż dziesięć tysięcy kroków, ale szczerze powiedziawszy nie widzę w tym nic zachęcającego. Nie zaliczam się do łowców platynowych osiągnięć za przejście gier na każdy możliwy sposób, więc takie sztuczne wydłużanie czasu gry mnie nie chwyciło. Już nawet biorąc pod uwagę to, że przechodzenie jako Claire nie wniosło prawie nic nowego, a momentami wręcz wykluczało się z perspektywą Leona, uważam, że nie warto było poświęcać czasu na to drugie przejście. Ostatecznie Resident Evil dwa jest grą na jedno popołudnie. Tytuł, który w dniu premiery nie kosztował mało, w mojej opinii powinien przynajmniej postarać się wyciągnąć na dłużej w ten czy inny sposób. Oczywiście są dodatkowe epizody z perspektywy losowych mieszkańców miasta podczas wybuchu pandemii, ale również są to krótkie scenki i oferują więcej tego samego. I nie jest to rzeczą złą, bo gameplayowo ten survival jest w porządku, tylko postaci nic nie wnoszą, są po to, by podbić w statystykach jeszcze kilka godzin grania.
Koniec końców remake drugiej części Residenta jest dobrym remake'em. Warto ograć, jeżeli mieliście do czynienia z chociaż jedną odsłoną tych starszych Residentów. Mając do dyspozycji o wiele lepszą technologię niż dwadzieścia lat temu, jakość gry jest nieporównywalnie lepsza. Tak jak już mówiłem, tytuł jest świetny nawet gdy nie porównujemy go do pierwowzoru. Jest to po prostu dobra gra o zombie, gdzie musimy kombinować, jak uciec, jak rozwiązać zagadkę, jak przeżyć, by móc opowiadać wnukom, jakaż to była szalona noc. Przemierzając korytarze opuszczonego posterunku, podziemnego parkingu czy tajnego laboratorium, naprawdę byłem zaabsorbowany tym, co się dzieje po drugiej stronie ekranu. Zmiana kamery ze stałej na zawieszoną za postacią zwiększa imersję i sprawia, że musimy bardziej uważać na to, co znajduje się za nami. Świat jako otwarta całość zamiast pojedynczych pomieszczeń, zombie podążające za nami to dla mnie mega plus, ale niedopracowanie pod kątem fabularnym gryzie mnie strasznie. Dając do wyboru dwie postaci, trzeba się liczyć z tym, że któraś wersja wydarzeń będzie musiała zostać uznaną za tą kanoniczną. Tylko która, kiedy obie rozgrywają się w identyczny sposób? Możliwe, że w niedalekiej przyszłości zabiorę się za Resident Evil trzy, który też dostał niezły lifting i mam nadzieję, że jedyny mój zarzut, który mam do tej części, tam nie będzie miał racji bytu. Tymczasem ode mnie to tyle. Jeżeli graliście w nową odsłonę serii, dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze wrażenia. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał się podobał. Trzymajcie się i do następnego.